Witajcie, kibice Podhala Nowy Targ. Cieszę się, że w nowym sezonie będę reprezentował barwy waszego klubu. Wierzę, że wspólnie, ja na boisku, wy na trybunach, sprawimy, że ten sezon będzie wyjątkowy. Nazywam się Donatas Nakrošius, mam 32 lata. Za sobą masę doświadczeń na boiskach ligowych. Nadal jestem jednak głodny zwycięstw.